Śnieg! Biało jest, tak, Antonina?
Pada.
Śnieg! Pierwszy śnieg. Amazing. No pięknie, wychodzimy z domu na pierwszy śnieg. Taki świadomy już chyba, co? No nie bój się, możemy iść. No, daj łapkę. Pada. Śnieg. <laughs> Fajnie. Szczęśliwa? Chyba tak. Matka też się ubrała. Fajnie. Się nie spodziewałam tego śniegu. No. Troszkę posypało. Fajnie. I moje Nevniles. Nevniles w śniegu. Super, troszeczkę sobie pochodzimy, nie? Tosia, wsiadaj! Właśnie przyniosłam sanki. Już w zeszłym roku jeździła chwileczkę. Odwrotnie. Wow, ale będziecie teraz wozić na dzielni. Uwaga! Icho! <laughs> Brawo! Jak lord. Jak lordzik. Pięknie tutaj sypie. Super.
Hejo kochani, to znowu ja. Zapraszam Was dzisiaj na haul z lumpa, no bo oczywiście, a z czego innego by. Byłam dzisiaj w lumpie, ja już jestem po prostu uzależniona od tego lumpa, naprawdę. Muszę dać sobie przerwę. I w ogóle sobie zrobiłam paznokcie jakoś tak 3 dni temu i jestem na razie mega zadowolona. Są takie trochę długie. Piękny kolor w ogóle z Neonile. Neonile, Lady Ferrari się nazywa. I robiłam teraz taką metodą, że na tipsie po prostu i bazą przyklejałam, także trzyma mi się na razie wszystko. Super. Super. Także jestem zadowolona, że taki szybszy, no jest to taki szybszy sposób, nie? Też mi zależy właśnie na tym przy dziecku. Dobra, lecimy z tym haulem. W ogóle sobie ustawiłam nawet budzik, słuchajcie, na 8:15, bo o 9:00 otwierają, a wstałam o 9:30, bo ogólnie spałam u mamy dzisiaj i po prostu jakoś tak zaspałam. No i szybko się ubrałam, nawet się nie malowałam i biegłam do tego lumpa. <laughs> Czy biegłam, wiecie. Dobra. Czapeczkę. W ostatniej chwili ją zobaczyłam i z myślą dla Tosi, bo ona jest taka, ona nie jest na mnie taka dobra. Ona jest taka mniejsza, także bardzo ładna jest. Wyższę sobie troszeczkę. O, tak może. Ten w ogóle sweterek też jest z lumpa. Chyba z tego samego mi się wydaje. Nie wiem. Spodnie z Sinsay. Kocham te spodnie. Dobra, lecimy dalej. Za wszystko zapłaciłam 61 zł. Coś takiego. Dla Dawida taka bluzka. Ona jest taka duża. Może nawet na mnie. Tak teraz sobie patrzę. Wspólna będzie, bo ja lubię tak oversize. Jezu, jeden czas to w ogóle tylko oversize wszystko nosiłam. Dla Dawida, bo Dawid w ogóle nie pamiętam, kiedy był w sklepie. Także jest fajna biała, na przykład na lato. Fajna.
Dla Dawida jest dużo dzisiaj rzeczy. Proszę, no nie wiem, czy mu się spodoba, jeszcze nie pokazywałam jemu. Ona jest z piłki nożnej, tak mi się wydaje. Qatar Awards, FIFA Awards, coś tam. Qatar 22. No, fajna. Nawet też mi się ona podoba. Może też na mnie? Jezu, kocham w ogóle męskie te rzeczy. Taką sukienkę. Dobra, nie będę przewracała. Długa, bo ja oczywiście kocham długie sukienki. Będę się już powtarzać z tym. Fajna. Następnie tutaj dla mnie bluzka. Tak się zastanawiałam, czy ją wziąć. Kiedyś w ogóle by mi się ona nie podobała, ale teraz to... Brąz. Fajne jest to, że jest brązowy, bo ja kocham brązowy kolor. To mnie urzekło w niej. Następnie taką sukienkę. Ona jest niby duża, ale jak ją tak przymierzałam, to tak w ramionach jakoś mi tak było ciasno troszeczkę. Proszę bardzo. Jest taka, na przykład do tych moich kowbojków będzie fajnie wyglądała. Fajne nawet jest to, to mi się podoba, że to można sobie tak zawiązać przy szyi i jest takie coś, o. Tak wygląda to elegancko. I jest leciutka, nie? Także na wagę się opłaca. Aha, to wszystko. Z tej torby wszystko. Teraz lecimy z tą torbą. Następnie sukienka. Teraz właśnie jak sobie na nią patrzałam, to taka duża jest. Ale ja najwyżej sobie dam do mojej cioci, żeby ona mi zwęziła. I też jest lekka. Dlatego może jakiś pasek. I ma takie kropeczki. Także fajna. Podoba mi się ona. To już z myślą właśnie dla Tosi, bo może się dole... Ona jest z Oliwiera, proszę bardzo. Tak już dobrze, dobra firma. Dla Tosi, ale musi no podrosnąć sporo. Katana. Się zastanawiałam, ale mówię, dobra, niech się doleży. Dla Tosi, proszę bardzo, bluza. Ona jest z H&M. Dla mnie taka kurtka, też się zastanawiałam nad nią, ale mówię, dobra, wezmę, bo ona jest też z Oliwiera. Także dobra firma. I tak myślę, fajnie było, jakby Dawid ją nosił, ale Dawid tak... Nie wiem, czy mu się spodoba. I to jest sztruks, tak to się mówi? Nie wiem. Kiedyś były takie spodnie, pamiętam, za dzieciaka. No ale fajna taka kataneczka. Jeny tak patrzy, gdzie jest moja torebka.
Dobra, dla Dawida. Dla Dawida bluzka z Lacoste, super firma. Ostatnio miałam taki sweter z Lacoste, a teraz proszę bardzo. No jest dosyć dużo jest. Fajny kolor. Super. Dawid ma święto dziś. No i też proszę bardzo, polówkę mi się udało upolować. Wydaje mi się, że to jest super firma, polówka. Z tym koniem. Jak nie dla Dawida, to dla mnie. Fajny materiał w ogóle. Nie, no, a gdzie jest ta torebka? Jezu, chyba zostawiłam w samochodzie. Nie, jest, jest. O Boże, ta torebka w ogóle. Zobaczcie. No zobaczcie tylko. Ja będę miała na Sylwestra. Będzie mi idealnie pasowała do tej sukienki, co kupiłam też z lumpa ostatnio. O, wyżej sobie Was dam. Ostatnio kupiłam właśnie sukienkę też z lumpa. Taką długą, w złote liście. Także super złota jest ona. Fajnie nawet w tej lampie tak się świeci. Ja na początku w ogóle się pytam tej pani, co to, to chyba taka, mówię, kopertówka, mówię, nie? Taka kosmetyczka. No ja myślę właśnie, że tak do sukienki takiej eleganckiej na Sylwestra będzie super pasować. Już przymierzałam, telefon wejdzie, konturówka, błyszczyk wejdzie, najważniejsze. Muszę sobie tu uciąć. No ma coś w sobie, fajnie. I złote, może do tego złote kolczyki. Właśnie ogólnie powiem Wam, że mam dużo torebek, ale nie mam takich torebek na przykład na wesela. Takich eleganckich nie mam. Także się super złożyło. No piękna jest. Dobra, lecimy dalej. Kupiłam tak bluzkę dla Dawida, albo też dla mnie, bo też kocham oversize. Ona jest z Adidasa, aż mi się po prostu moja praca przypomina. Bo kiedyś pracowałam w Adidasie. Dużo przez moje ręce przeszło Adidasa. Fajna, bardzo fajna. To jest piękne w ogóle, zobaczcie. Dla Tosi. Na lato. Po prostu taka jest, no nie wiem, z takich jakby dawnych lat. Kocham takie. Cudo. Także ma dwie czapki już Tośka. I sukienka dla Tosi na lato. Piękna. I tutaj chyba dla mnie to, tak. Mi się ona bardzo, jakoś mi się spodobała ta bluzka, nie wiem. Muszę w ogóle przeczytać. Tutaj jest napisane Diego. Czy to jest jakiś gościu, coś śpiewa? Nie wiem. Fajna, fajna. I fajny materiał. Ostatnia rzecz.
Zwykła bluzka z H&M? Tak, z H&M. Zwykła taka. Dla Dawida może. Tutaj jakaś nitka. No. W ogóle mam w planach zrobić sobie bluzkę właśnie, bo kupiłam takie farbki do tkanin, także jakiś napis i też spoko. Dobra, to było wszystko z tych moich łowów, także jestem zadowolona. Zadowolona. Fajnie się udało obkupić. Teraz idę to wszystko wyprać. Buziaczki. Moje paznokcie. Kocham, kocham ten kolor. Naprawdę. Myślę, że polubię tą metodę przedłużania. Jest, no, z dzieckiem to jednak człowiek patrzy, żeby to jakoś szybko, sprawnie szło. Także, a tipsy kupiłam na Temu i fajnie mi przypasowały. W ogóle ich nie skracałam. One były takie. No są trochę długie, ale się przyzwyczaiłam już po 3-4 dniach. Ile mam? 4 albo 3 dni mam już je. Także fajnie. Tylko fajnie mieć właśnie taką lampkę. Taką po prostu taką małą lampeczkę. Lepiej, wygodniej jest, mi się wydaje, bo to jednak trzeba mocno trzymać. Może też by dało radę tak w takiej zwykłej. Ale miałam na szczęście taką, także jeszcze fajnie by było, właśnie mówiła mojej psiapsi, taka kropka nad i, jak się ma zrobione paznokcie, to jeszcze samoopalacz. To w ogóle wtedy mega wygląda, nie? Ta dłoń. Dobra, kochani, idę to wszystko wyprać. Buźka.
Napiwków i nadgodzin. Nowa administracja argumentuje, że takie rozwiązanie zachęciłoby pracowników.